Za nami jedno z najważniejszych świąt w naszym regionie. W sobotę w Szemudzie miał miejsce 26. Światowy Zjazd Kaszubów. Tradycyjnie już Światowy Zjazd Kaszubów rozpoczął się wraz z przyjazdem specjalnego pociągu Transkasubia, który jednak wyjątkowo nie dojechał do samej miejscowości zjazdu, a witany był w sąsiedniej gminie.
Póki co nie mają jeszcze stacji kolejowej. Najbliższa stacja kolejowa to jest właśnie Luzino.
Panie marszałku, jak można, jest stacja Szemud. Wpływ stacji w nocy.
Ta jednak nie była jeszcze gotowa na przyjęcie tylu uczestników zjazdu, którzy z Luzina wyruszyli autobusami do kościoła w Szemudzie, gdzie miała miejsce uroczysta msza święta, a następnie wielka kaszubska parada ruszyła na tamtejszy stadion.
Muszę powiedzieć, że to robi wrażenie, no bo jeśli dzisiaj widzimy maszerujące w pochodzie od kościoła tutaj na plac dzieci z wielu szkół, które uczą się języka kaszubskiego, które kultywują kaszubski język i kaszubskie zwyczaje, nie zaniedbując, to podkreślam, innych ważnych przedmiotów w szkole, no to jest to absolutnie powód do dumy. Pojawiła się dzisiaj 160-metrowa flaga, która przez działaczy, przez sołtysów, mieszkańców tej ziemi została wniesiona na plac. No to też jest ogromne osiągnięcie.
Podobnie jak ilość zaproszonych gości, przedstawicieli rządu, parlamentu, samorządów czy różnych instytucji, którzy pojawili się w Szemudzie, aby wspólnie świętować.
Po prostu jest takie pospolite kaszubskie ruszenie. I to jest niezwykle cenne, bo to również pokazuje siłę kaszubskiego samorządu tutaj w Szemudzie, ale i w każdej innej kaszubskiej gminie. Po to odradzaliśmy w 89 roku i 90 samorządność, między innymi po to, żeby gminami zaczęli rządzić wreszcie Kaszubi. Nie nasyłani z góry naczelnicy, sekretarze, tylko Kaszubi wybierani w demokratycznych wyborach. I tutaj się tak dzieje i wszędzie się tak dzieje i to widać gołym okiem, jakie to przynosi efekty.
Tym bardziej, że Szemud już od dłuższego czasu przygotowywał się do tego największego w historii wydarzenia, podczas którego stał się na jeden dzień światową stolicą Kaszub.
Możemy tak powiedzieć, że faktycznie ta stolica Kaszub jest w Szemudzie. Ja osobiście cieszę się, że tak dużo osób przyjechało, tak dużo osób się zaangażowało w sztandary, chorągwie, 72 delegacje. To po prostu trzeba zebrać, przecież mamy wakacje. To mnie cieszy, że ten cały nasz zapał mojego całego zespołu, moich współpracowników opłacał się, tak? Bo po prostu ludzie dopisali. Przecież za chwilkę będzie bicie rekordów w diabelskich skrzypcach, tak? Wiemy, ile tu ludzi się rejestruje, wiemy, że rekord będzie kolejny pobity.
I faktycznie ponad 500 osób wzięło udział w tym niezwykłym wydarzeniu. Jak zawsze było ono okazją także do podsumowania działań i określenia planów na temat rozwoju kaszubskiej kultury.
Nie przestajemy w tych działaniach, bo uważamy, że potrzeba jeszcze kolejnego kroku, a więc na terenie trzech gmin, Gminy Żukowo, Szemud i Luzino, których język kaszubski jest językiem pomocniczym, a więc traktowanym jak język urzędowym. Mieszkańcy tych gmin, my wszyscy mamy prawo do tego, że nazwy tych miejscowości na trasie kaszubskiej są nazwami kaszubskimi. I to się stanie także.
Język kaszubski jest ważny, bo język kaszubski nas łączy, język kaszubski buduje tożsamość, ale też musimy o ten język dbać, a więc również o naszych nauczycieli języka kaszubskiego, aby on powrócił również do takiej mowy potocznej. Z tym mamy problem, ale mam nadzieję, że dzięki temu, że uczymy w szkołach języka kaszubskiego, to w przyszłości będziemy też się nim posługiwać na co dzień.
Tymczasem Światowy Zjazd Kaszubów to także okazja do promocji kaszubskich tradycji, potraw czy muzyki, a wszystko to na ogromną skalę.
Temu naszemu zjazdowi tyle towarzyszyło rozmaitych konkursów, przeglądów. To wszystko się działo tutaj w Szemudzie, przygotowaliśmy się i uważam, że dobrze się przygotowaliśmy i za to wszystkim naszym, moim współpracownikom dziękuję. A dzisiaj przecież teraz widzimy praktycznie wszystkie zespoły kaszubskie tutaj bezpośrednio na scenie będą występować. Moc rozmaitych atrakcji. Powstała stacja Szemud, z torami tutaj widzieliśmy, ale to mało. Od dzisiaj mamy hasło poczuj pociąg do Szemuda. <laughs> Takie hasło faktycznie jest, czyli pociąg do Szemuda. On realnie stoi przed naszym urzędem. To jest kolejka wąskotorowa, którą będzie można oglądać dzisiaj, jutro, pojutrze. Ona będzie długi czas jeszcze stała.
I będzie przypominała o tym wielkim wydarzeniu, które przecież skierowane było nie tylko do ludności kaszubskiej, ale do wszystkich, którzy tylko chcieli poznać jej barwność, jej tradycji oraz kultury.
Jasne jest, że nie, w całym regionie pomorskim większość mieszkańców to nie są Kaszubi, ale mogą być absolutnie dumni, że Kaszubi mieszkają tutaj w regionie pomorskim. Mogą być dumni, że utrzymują tradycję, że uczą się też języka. Przez to cały region jest daleko bogatszy, jest od wielu innych regionów. Że mamy tutaj i Kaszubów, i Kociewiaków, że mamy ludzi, którzy od 1945 roku budują swoją tożsamość. Przez to region jest po prostu niezwykle bogaty, wyróżniający się na tle innych regionów w Polsce.
Przekonać się o tym będzie można także podczas kolejnego zjazdu już za rok. Jego gospodarzem będzie Gdynia.
Gdynia przecież wyrosła z kaszubskiej wioski i Kaszubi stanowili znaczącą część tych, którzy tą Gdynię budowali. I 100 lat temu uzyskała prawa miejskie i w przyszłym roku to będzie dokładnie ta 100. rocznica i ten akcent kaszubski będzie bardzo widoczny, malowniczy, ale jednocześnie podkreślający korzenie, z których to miasto, które było dumą II Rzeczpospolitej i jest dumą III Rzeczpospolitej, istnieje.
Wielkie kaszubskie świętowanie w Szemudzie podsumowały koncerty gwiazd na czele z Małgorzatą Ostrowską.
Widziałam panią wczoraj, widzę panią znowu.